Siemano, z tej strony tomezoswp czternaście. No i już na dobry start bierzemy Panzerfaust i napierdzielamy. Tak więc jest to jedna z nielicznych, nie no, chociaż dużo jest tutaj misji, gdzie jeździmy właśnie takim pojazdem. Lubię te misje nawet. O kurde, nie trafiłem. Będę tu często ginął. Pamiętam, że na easy miałem problemy z tą misją. Kiedyś. Jak byłem młody, głupi. No to jestem tylko głupi. Dawaj, dawaj. Dobra, nie przeładowujemy, nie mamy czasu na takie rzeczy. O, snajperka, bardzo dobrze, dziękuję. Coś nie mam teraz. O, dwóch, jednym położyłem prawie. Omygy, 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 nie zdążę. Mam Bren. Mam Bren. Nie mogę się poruszać w tym wozie, jak coś. Następna misja chyba będzie na lotnisku. Będziemy takie mieli wielkie działo i będziemy do helikopterów czy tam samolotów strzelać. Samolotów armii Z S R R. No jedź, jedź, Prince, jedź. A, to mój. A, ja musiałem, ja miałem go słaniać, nie zauważyłem go. Nawet. Sniper, to jest sniper. Pro sniper. Weźmiemy sobie helta i save. I mamy tunelek. Dostał. Co jeszcze jedzie? To jest niemożliwe. Kurde, nie trafiłem. Dawaj, dawaj. Dobra, tak trochę na ślepo strzelam. Dawaj, dawaj, dawaj. Pyk. Ta, jeden przeżył, na pewno. Takiego wybuchu by przeżył. Górą jadą gdzieś tam, tak. Szczerze porównując Call of Duty jeden do Call of Duty dwa, to tam w Call of Duty dwa bronie mają taką większą moc. Yy, możecie wziąć jako przykład Thompsona, który tutaj strzela jakby na kulki strzelał, a tam to widać tą moc i słychać. O, on pistoletem se strzela, ha, cienias. Dobra. Save'ik. I znowu tunel. Tunel. Tun jest tunel, jest impreza. Ej, już wszystkich. O, tutaj chciałeś wejść. Nie ma szans. Drzwi zamknięte na imprezę. W tirze. Nie no, w ciężarówce. Lubię Bren S, L, S, L M G. Mów, mówimy na to Bren. Tak, Bren? Bren, no. Nie wiedziałem, czy Bren, czy Brem. Aha, i tak yy, z ciekawości. Zacząłem ostatnio grać w taką grę M M O R P G, która się zwie Szaja.
Szaja jest fajna. Omega, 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 omega. Kurde, nie wiem, czy dobra jest jakość dźwięku, bo trochę zmieniałem mikrofon, jak gadam przez Skype'a. Jak chcecie pogadać przez Skype'a, to bardzo chętnie. Jestem otwarty do poznawania nowych ludzi i popykania w jakieś fajne gierki typu Call of Duty. Dobra, nara, do następnego odcinka. Bye.